To był naprawdę dobry trening, chłopaki. Postaraliście się, brawo! Ha, dzięki, trenerze. No dobra, idziemy do szatni się przebrać. Och, dziewczyny, czy my zawsze musimy tutaj siedzieć, kiedy oni mają trening? To już robi się nudne. No co ty gadasz? Och, Robcio jest taki przystojny. Uwielbiam na niego patrzeć. A kiedy się spoci, wygląda jeszcze fajniej. O co ty opowiadasz? On jest dużo starszy od nas. <laughs> A co to za problem, że jest starszy? Mi on też bardzo się podoba. O, nie wiedziałam, że tobie Robert też się podoba. Och. No dobra, dziewczyny, nie wiem jak wy, ale ja idę dzisiaj na lody. O, poczekaj, idziemy z tobą. Te lody są naprawdę wyśmienite. O, dziewczyny, zobaczcie, to Robert i jego koledzy. O nie, nawet lodów w spokoju zjeść nie można. O, ale super, że trener nas dzisiaj pochwalił. Daliśmy radę, chłopaki. O, cześć dziewczyny. A co wy tutaj robicie? O, no jak to co? Przyszłyśmy na przepyszne lody. O, no to smacznego i do zobaczenia w szkole. O, oni są cudowni. Dzień dobry, córeczko. Jak było dzisiaj w szkole? Jak ci minął dzień? O, cześć tatusiu. O, to był taki normalny dzień. Sprawdzianów nie było, a więc żadnej oceny nie dostałam, a było całkiem nieźle. No to wspaniale. Za chwilę będzie kolacja. Tato, poczekaj, bo ja mam do ciebie taką małą prośbę. O, o co chodzi? No, mógłbyś mi dać stówkę? Ho? Stówkę? A na co? No tatusiu, zobacz sam. Zobacz tylko, jak mam mało nowych ubrań. Ciągle chodzę w tym samym. Chciałabym sobie kupić coś nowego. O, rozumiem. Ostatnio byłaś bardzo grzeczna. No dobrze, niech będzie. Och, tatusiu, bardzo ci dziękuję. Dziewczyny, idziecie ze mną dzisiaj do centrum handlowego? Chcę kupić sobie nowy ciuszek. O, ja odpadam. Jutro praca klasowa, muszę się uczyć. Ja tak samo. A ty też powinnaś. Och, dziewczyny, coch. No ile można się uczyć, no? Musimy teraz o siebie zadbać. Chcemy przecież, żeby chłopaki zwrócili na nas uwagę, co nie? Och, wiesz, mi Robert też się podoba, ale nie będę zawalać. Jutro praca klasowa, idę do domu się uczyć. Nie to nie. Sama sobie pójdę. Kupię sobie coś ekstra. Dziewczyny padną z zazdrości. Dzień dobry, młoda damo. W czym mogę pomóc? Dzień dobry. Chciałabym jakiś ładny komplecik. Może bluzeczkę i spódniczkę?
O, mam coś ekstra. Tu na manekinie. Bardzo dziewczęcy komplecik. To hit tego sezonu. Faktycznie bardzo ładny, ale bardziej podoba mi się ten komplet. O, myślę, że jesteś na niego troszeczkę za młoda. Nie, bardzo mi się podoba. Poproszę właśnie ten zestaw. O, no dobrze. <laughs> Wspaniale! Jutro będę wyglądać po prostu cudownie. O rety, miałam się pouczyć do pracy klasowej, ale już jest tak późno, nie chce mi się. Ach tam, jak raz dostanę słabą ocenę, to się nic nie stanie. Och, aby szybko było jutro. Skarbie, te bułki są wyśmienite. Przepyszne śniadanie, dziękuję. Och, gdzie jest Zuzia? Spóźni się na lekcję. Nie spóźnię, nie spóźnię, już jestem. Bułki, super. Ho? A w co ty się ubrałaś? Co to za strój? Och, nie możesz w tym pójść do szkoły. Widać ci w tym brzuch. Jak ty wyglądasz? Czy ty pomalowałaś sobie rzęsy? Mamo, teraz wszystkie dziewczynki się malują, a ten strój jest czaderski. Wyglądam w nim bardzo ładnie. Mama ma rację, ten strój jest bardzo wyzywający. Nie możesz w nim pójść do szkoły. Och, dlaczego wy mnie ciągle traktujecie jak małą dziewczynkę? Mam już 12 lat. Mogę się ubierać jak chcę. I właśnie tak pójdę ubrana do szkoły. Koniec, kropka. O, rety. Porozmawiam z nią, jak wrócę z pracy, kochanie. Teraz muszę już iść. Och, dobrze, że sobie wszystko poćwiczyłyśmy, poprzypominałyśmy. Nie będzie źle, zobaczysz. Na czwórki powinniśmy zaliczyć. O matko, zobacz na Zuzię, jak ona wygląda. A, cześć dziewczyny. Cześć. O, cześć. Ale dziwnie wyglądasz. Ha, nie dziwnie, tylko fantastycznie. No nie wiem, widać ci brzuch. Poza tym ten strój, nie, no on w ogóle do ciebie nie pasuje. Co ty opowiadasz? Po prostu jesteś zazdrosna. Dobra, chodźmy na lekcję, bo jeszcze się na pracę klasową spóźnimy. Och, ja nie jestem przygotowana. No dobrze, życzę wam powodzenia. Mam nadzieję, że się uczyliście. Ej, pójdziemy po lekcjach na boisko? Porozmawiamy o tym po pracy klasowej, nie teraz. Dziewczyny, proszę o ciszę, nie wolno rozmawiać. Och, już nie mogę się doczekać końca lekcji.
No i super, poszło mi naprawdę nieźle. Mi tak samo. A ja tam się tym nie interesuję teraz w tym momencie, to ja tylko myślę o tym, żeby pójść na boisko. Idziecie ze mną? O, ja chyba odpadam. Nie mam ochoty siedzieć znowu na boisku. No chodźcie, proszę, nie chcę tam iść sama. O, no dobra, niech ci będzie. O, rety, dziewczyny, zobaczcie, idzie, idzie nasz Robcio. <laughs> Cześć, chłopaki. O, Zuzia? Cześć. Fajnie wyglądasz. O, dziękuję. O, jest tam, zobacz. O, a co to za dziewczyna? Cześć, skarbie. Och, tęskniłem. Chodźcie, idziemy na gofry. Dobra, ale z bitą śmietaną. O nie, on ma dziewczynę. No a co ty myślałaś? Jest dużo starszy od nas. Mogłaś się tego spodziewać. No, <laughs> to ja moją stówkę wydałam na takie ciuszki dla niego, a on tak mnie potraktował. No jak tak można? Och, przestań się mazać. Och, dziewczyny, najgorsze jest to, że na 100% dostanę jedynkę z pracy klasowej. W ogóle się nie uczyłam, bo cały czas o nim myślałam. Och, pomożemy ci ją poprawić, spokojnie. Och, złamał mi serce. No już, mała, przestań. Pyszne lody poprawią ci humor. Podobała ci się historyjka? Jeśli tak, zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał Bajolanki, by być na bieżąco z nowymi odcinkami. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.